Siemanko widzowie, jak nigdy, zawsze minus kurde piętnaście, deszcze, śniegi, a dzisiaj proszę trzydzieści trzy stopnie, niebieskie niebo, aż chce się robić. Dzisiaj trochę nietypowy odcinek, bo nie będę się zajmował tym tygrysem. To zobaczycie w kolejnym odcinku, będzie konkretna robota. A zajmę się, o nie trafiłem, tym oto japońskim samurajem. Moi rodzice przekazują samochód mojemu bratu w prezencie. No i co? Auto więcej stoi niż, niż jeździ przez ostatni rok. Szkoda, żeby się marnowało. A, a że go przekazują w prezencie, no to ja się zdecydowałem, że trochę im w tym prezencie pomogę. W międzyczasie zrobimy sobie unboxing, bo część kupiłem rzeczy ja, część kupił tata, więc to będzie tutaj kupił, to zamówił tato, polerkę. W ogóle zobaczcie, jak tatuś się przejął i jak posprzątał garaż. Malnął całą ścianę, ocieplił okienka, wszystko wyzamiatał, wysprzątał. Tu zrobił podmuróweczkę, pomalował, bo się tak przeraził, że synuś nagrywa na YouTube'a. I zrobię, wiecie, niesamowitą karierę i cała Polska zobaczy, jak tatuś ma nieogarnięty kanał. Tu garaż, a teraz będzie spokojny, więc mamy polerę.
Teraz tutaj mamy też za D B L-a, to ja już tacie kazałem zamówić. Mikrofibra. Do polerki, do polerki wkładzik. Środeczki i kolejna mikro. Dobra. Teraz tutaj pan doktor lamp. To jest cały zestawik do, do ich regeneracji. Dobra, lampy sobie okleiłem, wrzuciłem, yy, wrzuciłem szmatę, jakiś papier, żeby nie chlapało na silnik, bo potem cholernie ciężko to domyć. No i suszy mi się padło, musiałem go wyczyścić, suszy mi się pad do tej, do tej polerki, dlatego w tym momencie odkręcimy sobie lampy z Tygrysa. To za to kocham stare samochody. Dwie śruby, pyk, wyciągasz i, i po robocie. O, tu już nawet rękoma polecę. Patrzcie, jak się tatuś przejął. Jeszcze znowu tam poprawia, żeby było czyste, ładne podwórko. <laughs> Bo on myśli, że syna będą oglądać, wiecie, miliony, cała Polska. Dobrze. Niech myśli. Dobrze myślałem, jest dycha. Jest dycha. Ciekawe, czy wystarczy tylko te dwie odkręcić, czy jeszcze coś będzie.
Z Tigry na razie cały czas ubywa, ale chyba przyjdzie już niedługo ten moment, że będzie przybywać. I co? Za wcześnie pochwaliłem? A, tu jeszcze jest jedna. Dobrze, że wziąłem przedłużkę, bo już bym musiał lecieć. Kurde, i tu jest ósemka chyba. No, jeszcze mniejsza. Fuck. Nie wiem, czy widzicie, bo na szybko kamerę założyłem. Mam nadzieję, że widzicie. O, tam nie było chyba tej dolnej. A nie, też jest. Dobra, lecę po ósemkę. Dobra, bo kurde, myślałem, że włączyłem nagrywanie, a się nie włączyło, więc z tygrysa, bo <laughs> tak ją będę nazywał, całkiem chyba pasuje. Tigra, tygrys niezbyt to oryginalne, ale pasuje. To z tygrysa wyciągnąłem lampy, bo chyba najpierw zrobię lampy z niej, żeby później spróbować z Hondy, jak mi to wyjdzie. To ja się szybko doogarniam, przygotuję i widzimy się już na polerce. No i jak to wyszło? Trzeba oszczędzać. Ja będę później, bo wiem, że już warto wam zamykałem, ale zawołajcie mnie, tam deszcze lecą, więc to jeszcze może Kurde, widzowie, jest tak gorąco, że kamera mi się wyłącza. Ja myślałem, że nie nagrywam, a ona mi się co chwilę wyłącza, bo jest tak gorąco. Więc po wstępnym polerce mam taki pierwszy efekt. Jest dużo lepiej, bo ona była normalnie przejrzystości zero. Tamta jest trochę lepsza, więc tą będzie łatwiej. A ta przejrzystości nie miała w ogóle, już jest lepiej. A jak dociągnę tym drugim środkiem, to mam nadzieję, że będzie pięknie. Więc kurde, nie nagrywam, bo mi się ta kamera non stop wyłącza, przegrzewa. Eee, więc co? Więc lecę, przepoleruję i zobaczycie, jak to jest już eee, będzie gotowe. Widzowie, ale jestem zadowolony z tej roboty. Jedną, teraz robię drugą lampę. Wstępnie już jest raz przejechana, teraz nałożyłem drugi raz pastę. Tutaj już jest tak samo w Hondziawa, też już jest e, Hondziawa też już ma wstępnie nałożoną pastę. A, zobaczcie, tu jest efekt końcowy tej, której normalnie no, nie było prześwitu, zero, nic nie było widać. Jedna wielka masakra, wygląda pięknie, jak nowa. No fantastycznie, idealnie nie jest, ale jest no kurde po stokroć lepiej niż było. Bo lampy wyszły petarda, powiem wam. Mega jestem zadowolony, patrzcie. Oczywiście zawaliłem, bo źle trochę to zrobiłem, ale już nie wdaję się w szczegóły. Wyszło całkiem nieźle. Ta lewa wyszła gorzej, bo robiłem ją pierwszą. Ale nie ma źle. Niech tu dosychają w tym czystym, jakże czystym, sterylnym pomieszczeniu. A, jeszcze w tej całej przesyłce kupiłem na lewe koło linkę hamulca. Jeszcze muszę kupić chyba tą główną. Ale to zobaczę, bo linkę na pewno nie będę wymieniał sam. Tam tutaj do takiego mechanika. Także wyjeżdżam furą, myję ją już na sto procent, czyszczę wnętrze już na sto procent.